Jego ojciec był szefem służby zdrowia Wojska Polskiego. Więc on ma znajomych lekarzy milion. Tyle, że uznał, że
Nie będzie czasu.
Ale coś tam boli, coś tam tak, że lekceważył, lekceważył. Aż któregoś pięknego dnia najpewniej przestał funkcjonować.
A ten pan w czapce, co on tak namiętnie te zdjęcia robi?
Proszę pan do portalu. Tak, fakt.
I teraz pan będzie podany mój wiek, bo to jest zawsze ważne, tak? Bo tam lat.
Ale wiesz co? A patrz,
Zobaczcie, czy nie jest włączony ten.
Nie.
Schowałem swoją plakietkę pana danych osobowych byłych funkcjonariuszy.
Oczywiście. Nie wiem, to się jakoś wyłącza, odłącza? Bo tu na czerwono mamy.
Pegasus zawsze działa.
Nie wiem, to coś.
O.
Kurde. Pełna gruźlica.
Dzień dobry, witam Państwa. Otwieram posiedzenie Komisji Śledczej do zbadania legalności, prawidłowości oraz celowości czynności operacyjno-rozpoznawczych podejmowanych m.in. z wykorzystaniem oprogramowania Pegasus przez członków Rady Ministrów, służby specjalne, Policję, organy kontroli skarbowej oraz celno-skarbowej, organy powołane do ścigania przestępstw i prokuraturę w okresie od dnia 16 listopada 2015 roku do dnia 20 listopada 2023 roku. Na podstawie listy obecności stwierdzam kworum. Dzisiejszy porządek dzienny posiedzenia komisji przewiduje przesłuchanie pana Piotra Pogonowskiego, byłego szefa Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, wezwanego w celu złożenia zeznań w badanej przez komisję sprawie. Jak widzimy, świadek ponownie nie stawił się na wezwanie komisji. Komisja otrzymała korespondencję od świadka, który informuje, że nie stawi się na posiedzenie komisji, powołując się na orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego. Ja przypomnę, orzeczenie Trybunału Julii Przyłębskiej nie jest orzeczeniem wiążącym, nie zostało opublikowane. Nie jest też dopuszczalne, żeby świadek nie stawiał się na posiedzenia komisji. W takiej sytuacji proponuję, abyśmy wyznaczyli ostatni termin na stawiennictwo się dla pana Piotra Pogonowskiego. Proponuję, aby był to termin 11 Października. Otwieram dyskusję. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos w tej sprawie? Nie widzę. W takim razie, Szanowni Państwo, w takim razie ten termin będzie terminem na kolejne wezwanie pana Piotra Pogonowskiego. W sytuacji niestawiennictwa się nie możemy oczywiście pozostawiać bez reakcji. W tej chwili składam wniosek o ukaranie, o skierowanie wniosku do Sądu Okręgowego w Warszawie celem nałożenia kary za nieusprawiedliwione niestawiennictwo się na komisji śledczej. Czy ktoś chciałby zabrać głos w tej sprawie? Nie widzę. W takim razie poddam wniosek pod głosowanie. Kto jest za skierowaniem wniosku o ukaranie pana Piotra Pogonowskiego za niestawiennictwo się? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 7 osób, 7 głosów za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się. Wniosek uzyskał większość. Bardzo proszę doradców o sporządzenie stosownego wniosku do Sądu Okręgowego w Warszawie. Szanowni Państwo, my na posiedzeniu komisji spotykamy się w dniu 3 listopada. Podczas tego, przepraszam, października oczywiście.
Październik.
Spotykamy się 3 października. Podczas tego posiedzenia została wezwana pani Dorota Brejza. W związku z wyczerpaniem porządku dziennego dzisiejszej komisji zamykam obrady. Dziękuję Państwu uprzejmie.